Znajdujemy się w miejscu, gdzie naszych zawodników wspierają najlepsi kibice w Polsce. To właśnie tutaj jest serce naszych kibiców. To tutaj nasi kibice rozpoczynają doping i pomagają zawodnikom wygrywać mecz. Za chwilę mecz numer 2 w serii Stal Ostrów kontra Czarni Słupsk. Kto będzie lepszy? Zapraszam do obejrzenia relacji. Hej Stal!
Konrad Drugie zwycięstwo, 2-0 prowadzimy w serii. Pierwsza połowa bardzo zacięta, w drugiej narzuciliśmy chyba swój styl gry i to pozwoliło nam zwyciężyć.
Na pewno ta dobra obrona, ten szybki atak mocno nas nakręcił, jednak drużyna z Czarnych też miała taki moment ofensywny, że nie mogliśmy naprawdę nic zrobić, bo wszystko tak naprawdę trafiali, także tutaj wszystko zaczęło się od naprawdę takiej dobrej, solidnej obrony. Wyprowadziliśmy ten szybki atak, tutaj zbiórka, tu Garbin rzucił za 3, także to było kluczowe. Widać, że oni też, patrząc jakby po pierwszym meczu, dużo, dużo piłki na Leończyka i gdzieś te rozrzutki, inne rzeczy. No i końcówka taka dla koneserów, tutaj dużo błędów, dużo rzeczy. Oni nie trafiali z otwartych, my nie trafiliśmy spod kosza i tak dalej. Także cieszy ta wygrana, spodziewaliśmy się takiego zaciętego meczu na niskim wyniku, bo w sumie Czarni chcieli tak zrobić i tak tylko bronili, żeby nie otworzyć innych osób, także ciężko było gdzieś tam podawać, także cieszy to, no i jeszcze jeden mecz trzeba wygrać i wtedy tak naprawdę możemy się trochę cieszyć i przygotować się do kolejnego etapu.
Bo to bardziej graliśmy to, co Czarni chcieli, jednak my w drugiej narzuciliśmy swój styl i doprowadziliśmy to do zwycięstwa.
Tak jak powiedziałeś, narzucili swój styl gry, ale my z minuty na minutę się rozkręcaliśmy. Gdzieś tam były chwile przestój w czwartej kwarcie. No wiadomo, mają klasowych zawodników, wiedzą, jak grać, ale na szczęście utrzymaliśmy prowadzenie do końca spotkania i to my się cieszymy ze zwycięstwa i jest 2-0.
Pełna koncentracja, bo został nam jeszcze jeden mecz do wygrania. Jedziemy do Słupska. Jesteśmy gotowi?
Jesteśmy gotowi na pewno. Były historie, gdzie jest 2-0, przegrywało się 3-2, więc nie chcemy do tego dopuścić. Musimy zakończyć tą serię na najbliższym spotkaniu.